Wyobraźcie sobie, koniec P R L-u, a w całym Poznaniu tylko cztery kilometry dróg rowerowych. Jak to się stało? Posłuchajcie tej historii. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty. Zbigniew Zieliński z Pracowni Urbanistycznej Miasta Poznania marzy o rowerowym mieście. Powstaje pierwszy program rowerowy dla Poznania. Plan? siedemdziesiąt kilometrów tras. Połowa już wtedy została zatwierdzona do budowy. I teraz najlepsze. Ta sieć dziewięćdziesiąt lat temu była równie gęsta jak ta, którą mamy dziś. Ba! Wiele odcinków to te same, które dopiero teraz zaczynamy realizować. Ale marzenia szybko przerwała wojna. A potem przyszedł P R L. A rower stał się niemodny. Większość tras zniknęła dosłownie. Z końcem P R L-u w całym mieście pozostało pięć krótkich odcinków. Łącznie cztery kilometry. I to w kawałkach porozrzucane gdzieś po mieście. Ruch rowerowy trzeba było odbudowywać od zera. Od zera. Dziś, po dziewięćdziesięciu latach, powstają w Poznaniu trasy światowej klasy, doceniane w Europie. I to dopiero początek. Ale o tym opowiem Wam w kolejnych rolkach.